Kto z nas nie słyszał o Czarnym Romanie lub Czarnej Wołdze? Fenomen legend miejskich i ich bohaterów opiera się na nieznanym źródle ich pochodzenia i ludzkiej skłonności do plotkowania. Jaki jest plan?
Żeby zachęcić ludzi do sprzątania po swoich psach, stworzymy legendę miejską. Zaczniemy od internetu. Na YouTubie umieścimy film z krótką scenką. Właściciel psa nie sprząta odchodów po swoim pupilu. Stojący z boku mężczyzna podnosi niesprzątniętą kupę i atakuje ją właściciela. W wersji ekstremalnej nawet rozsmarowuje ją na nim. Film ma wyglądać na nagrany przypadkowo, z ukrycia. Będziemy udostępniać go na Facebooku i innych kanałach społecznościowych.
Tajemnicza postać zacznie krążyć po internecie jak wirus i siać postrach. Następnym krokiem jest artykuł sponsorowany w Fakcie, który słynie z chwytliwych, absurdalnych tytułów jak kultowe już Nie śpię, bo trzymam kredens. Nasza historia wypłynie pod tytułem Boję się wyjść z psem, bo wariat rzuci we mnie kupą.
Kontynuując flow, stworzymy antyfanpage na Facebooku dotyczący naszej postaci. Poza atakami na naszego bohatera spodziewamy się kolejnych krytycznych opinii stwierdzających: hej, a może po prostu zacznijcie sprzątać po swoich psach. Sprowokujemy dyskusję. Będziemy umieszczać fałszywe informacje na temat tego, gdzie rzekomo widziano mężczyznę. I w tych właśnie miejscach magicznie pojawiać się będą torebki jednorazowe na psie kupy. Wiele osób tłumaczy się, że ich nie ma lub o nich zapomniało, ułatwiamy im sprawę. A co ze starszymi ludźmi, którzy nie spędzają czasu w internecie? Dla nich stworzymy artykuł o tajemniczej postaci w dzielnicowych gazetach, np. Południe. Można ją znaleźć chociażby w sklepach i na klatkach schodowych. Tam też zostawimy torebki na psie odchody.
Z pozoru nasza legenda miejska ma przestraszyć ludzi i wzbudzić kontrowersje, ale chodzi nam o zrobienie szumu i rozpoczęcie dyskusji. Puszczeniu w świat informacji, która zacznie żyć własnym życiem i rozniesie się jak wirus.